Cześć, witam Was na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj, moi drodzy, rozpoczynam tutaj po raz pierwszy dla Was. Będę streamował też po raz pierwszy. Dobra, i już zaczynamy. A więc, moi drodzy, w dzisiejszym programie po prostu zajmę się Wisełką naszą Kraków. Jak wiemy, Wisełka grała dwa mecze ostatnio, prawda? Były to mecze z drużynami z dołu tabeli. Obydwa Wisła wygrała. Wygrała i z Kotwicą Kołobrzeg, i wygrała późniejsze spotkanie też oczywiście z zespołem Warty Poznań. Ale cóż można powiedzieć o tych obydwu spotkaniach? Łączyło je jedno, łączyła je wielka, duża nieskuteczność, jeżeli chodzi o te obydwa mecze. Wisła wprawdzie w dwóch meczach zdobyła trzy bramki, mając bardzo dużą przewagę. Przepraszam na chwileczkę, zaraz do Was wracam. Mając bardzo dużą przewagę, Wiślacy po prostu grali z obydwoma tymi drużynami. Teraz zasuwa się pytanie, czy chcemy oglądać Wisłę właśnie w taki sposób, czyli Wisłę, przepraszam jeszcze raz. Czy chcemy oglądać Wisłę właśnie grającą w taki sposób, czyli Wisełkę, która gra niezbyt ładnie dla oka, ale jednak jest to no też nie można powiedzieć do końca skuteczne, prawda? Przepycha po prostu te mecze, wygrywa je po prostu <clears throat> tak przepychając, nie są to widowiska jakieś piękne. Pomimo dużej oczywiście przewagi. Z Kotwicą na przykład Wisła ma 58% posiadania ogólnie w całym meczu, a Przecież w pierwszej połowie tego posiadania krakowianie mieli jeszcze więcej, 35 strzałów oddanych przez Wisłę, w tym 13 drużyna przeciwna blokuje. No i co? Oddaje Wisła 35 strzałów, moi drodzy, wpada z tego dwie bramki i jeszcze to Wisła przecież musi gonić swój wynik meczów, pamiętamy, z Kotwicą. No i jest to mecz przepchany kolanem, ale no, co można powiedzieć? Można się cieszyć z tego powodu, że Wisła zdobywa jednak te 3 punkty, bardzo ważne w tabeli, jest na 6. miejscu, no i krakowianie po prostu sobie z tym tutaj radzą. Także tak by to mówię, tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o Wisełkę. Drugi mecz z Wartą Poznań i tu wam powiem, oczywiście przewaga też jest po stronie Wisły, tutaj z Wartą 46-54, ale pierwsza połowa na przykład, jak dla mnie, to Warta też kilkakrotnie groźnie tutaj zaatakowała, no i mogło się to również skończyć inaczej. A więc cóż, no tak to wygląda. Wisła te dwa mecze przepchała punktowo, oczywiście się to zgadza, prawda, bo mamy 6 oczek, no i oczywiście jeśli patrzymy tutaj tylko i wyłącznie na dorobek punktowy, to jest on bardzo dobry. Gorzej to wygląda już, jeżeli spojrzymy na styl, w jakim Wisełka te mecze rozegrała. Można, wiecie, można różnie do tego podchodzić. Wisła w tych dwóch meczach oddała, moi drodzy, bardzo dużą ilość strzałów, bo w drugim było aż 23, w pierwszym 35, więc jest to naprawdę suma strzałów bardzo duża, bo to jest 78, ale co z tego, skoro brak jest skuteczności. Jest naprawdę bardzo duży brak skuteczności, zobacz, i naprawdę to jest chyba największy problem Wisły. Wisła też to nie jest tak, jakby się mogło wydawać, że w Krakowie nie ma problemów. W Krakowie są bardzo duże problemy, jest bardzo duże tutaj zadłużenie klubu, to także naprawdę tych problemów jest dość dużo. Na początku, kiedy Pan prezes Królewski przejmował Wisłę i Kuba Błaszczykowski, kiedy oni to przejmowali, oczywiście to zadłużenie było, ale Wisła wtedy grała jeszcze w Ekstraklasie, więc można było sądzić, te zadłużenie się zmniejszało, prawda? Teraz po spadku do pierwszej ligi, no niestety, moi drodzy, to zadłużenie cały czas wzrasta, pomimo że Wisła nie ściąga, nie robi transferów praktycznie gotówkowych. Są to wolni zawodnicy, ale to też do końca nie jest tak, że wolny zawodnik przychodzi i wolny zawodnik po prostu gra za darmo. On też musi dostać odpowiednią pensję, oczywiście też trzeba opłacić jego menadżera, aby ten zawodnik się w klubie zjawił. Także tych problemów tak naprawdę Wiśle nie brakuje. Zadłużenie jest z tego, co można przeczytać w mediach, jest bardzo duże, bo to jest ponad 80 milionów. I kolejny, jeżeli Wisła nie zrobi kolejnego kroku, czyli nie awansuje do PKO Ekstraklasy w tym lub w tym sezonie, będzie bardzo dużo. Oczywiście można liczyć na ten awans, myślę, że bardziej już przez baraże, bo nie wierzę w to, że da radę Wisła dogonić Arkę i Bruk-Bet, no bo musiałyby tamte kluby popaść w bardzo, bardzo duży kryzys, a na to uważam wręcz, że po prostu Wisełka musi wywalczyć miejsce barażowe, no i tutaj z tych baraży ewentualnie awansować. To też nie będzie, jak wiecie, takie łatwe. Znamy historię Wisły wszyscy. Też można przeczytać gdzieś na mediach społecznościowych, przeczytałem taki wpis, tam już nie pamiętam, czyj to był, bo to wiadomo, wiele, wiele osób te wpisy robi, gdzie pisali, że ktoś napisał po prostu w ten sposób, że zawodnicy nie chcą awansować do PKO Ekstraklasy, ponieważ stracą pracę. No pewnie niektórzy tak. Z tym bym się akurat tutaj zgodził, bo nie wszyscy do tej Ekstraklasy się nadają do grania w Ekstraklasie, ale czy nie chcą, no tutaj bym jednak w to wątpił. I wiecie, dochodzi mnie takie różne właśnie wątpliwości, znaczy wątpliwości, takie pytania, czy właśnie wolimy taką Wisłę, grającą może brzydko, może nie do końca skutecznie, ale zdobywającą te punkty, czy wolimy Wisłę taką, jak oglądaliśmy z ruchem, z rozmachem, prawda, gdzie Wisła wygrywa 5-0, gdzie naprawdę ta przewaga jest miażdżąca, wszystko wychodzi. No oczywiście taka pierwsza odpowiedź, jaka się nasuwa, Wydaje się, że jest to ta druga odpowiedź, czyli tą, która grała z Ruchem, która pokazała wtedy naprawdę wielki kunszt, która potrafiła zwyciężyć i to bardzo wysoko. No ale widzicie, później przyszedł mecz z Miedzią Legnica i już była porażka, więc z jednej strony jako kibic wolałbym fajnie, chciałbym oglądać Wisełkę jako kibic Wisły, Wisełkę grającą z rozmachem, atakującą, stwarzającą sytuację, ale wykorzystującą też tę sytuację, a z tym niestety Wisła ma naprawdę horyzontalny problem, tak jak i z grą w obronie, która nie zawsze jest pewna, ale chciałbym taką Wisłę. Ale z drugiej strony patrząc z perspektywy na przykład awansu, to niech oni wygrywają po 1-0, ale niech dojadą z takimi wynikami do końca, prawda, do końca sezonu. Niech tych punktów nam znowu nie zabraknie, żebyśmy też dobrze zagrali w finale, w półfinałach, a potem ewentualnie w finale oczywiście tego barażu. No bo cóż, tak jak mówię, czy z Kotwicą, czy z Wartą, były to mecze raczej brzydkie, mecze przepchane kolanem, ale czasami takie mecze właśnie trzeba zagrać, trzeba je przepchać, trzeba starać się właśnie w ten sposób rozgrywać mecze. Nie każdy mecz będzie piękny, nie każdy mecz będzie rozgrywany na zasadach takich. Tutaj właśnie też widzicie z tym atakiem naszym, no też jest problem, bo tak naprawdę w Wiśle, jeśli Angel Rodado jest, no nie wiem, w słabszej dyspozycji, a przecież jest tylko człowiekiem i ma prawo do tego, no to jeżeli Angel jest w słabszej dyspozycji, to już robi się horyzontalny problem. Ostatnio też i Łukasz Zwoliński, na którego niektórzy też psioczą troszeczkę, też nie jest on w najwyższej swojej formie, moi drodzy. No wiadomo, Łukasz miał okres, kiedy te bramki zdobywał seriami. Ja jeszcze wciąż w to wierzę, że taka sytuacja nastąpi, że Zwolak się odblokuje i zacznie zdobywać. W tym momencie akurat, tak mogę powiedzieć tyle, że no jest tak jakby zablokowany, chociaż wypracował tutaj z Poznaniem, wypracował sytuację, którą potem zawodnicy Wisły zamienili tutaj na bramkę, ale tak jak mówię, wiadomo, że myślę, że Łukasz w końcu trafi do tej bramki, a jak trafi raz, to może trafić też i drugi, i trzeci, prawda? No zobaczymy, mówię, jak to wszystko się będzie układało, moi drodzy. Oczywiście to nie były te dwa mecze, mówię szczerze, zupełnie to, co myślę, nie były najpiękniejsze, ciężko się oglądało, ale tak jak mówię właśnie, nawet oglądając czasami taki mecz, gdzie oczy bolą, zęby też, no trzeba po prostu to przeboleć i po prostu tutaj zacisnąć te zęby, <laughs> no i doczekać do szczęśliwego końca. Zobaczymy, jak ten sezon będzie się układał. Następnym klubem, z którym Wisła będzie się potykała, jest Chrobry Głogów. No i wiecie, tu też nie będzie wcale łatwo o zwycięstwo z Głogowem. Już mieliśmy kilka tych przykładów i powiem Wam szczerze, że trzeba jednak mieć tą gardę z pokory troszeczkę wyżej podniesioną, nie patrzeć na to, że to jest Chrobry, a my jesteśmy Wisłą Kraków i my mamy już to zapewnione zwycięstwo, bo tak nie jest, sami się o tym przekonywaliśmy niejednokrotnie. Następny mecz mamy z Opolską Odrą, to też klub z dołu tabeli i gdyby Wisła wygrała te dwa mecze, to jest następne dodatkowe 6 oczek, moi drodzy, czyli w tych czterech meczach ze słabszymi zespołami nasz klub uzyskałby wtedy tutaj to, że zdobyłby 12 oczek, a takiej passy Wisła nie miała. Wisła w tym sezonie można policzyć chyba na palcach jednej ręki, gdzie wygrywała dwa mecze z rzędu, więc według mnie, przynajmniej to jest moje tylko zdanie, wy możecie się z nim zgodzić lub nie, wolę Wisłę, która punktuje, nie wiem, wygrywa po 1-0, 2-1, 2-0, tak, ale żeby z tymi słabszymi i z tymi słabszymi klubami wygrywała, punktowała, bo to jest dla nas szansa na awans, więc dlatego tak uważam. Zobaczymy, jak to będzie się jak będzie się układało. Tak jak mówię, Wisła nie jest w łatwej sytuacji. W tym momencie jest to miejsce szóste, miejsce dające bezpośredni awans do, przepraszam, miejsce dające bezpośredni awans do barażów o PKO Ekstraklasa, o tak chciałem to powiedzieć. Czy Wisła to utrzyma? Myślę, że tak, że jest w stanie to utrzymać. Być może nawet wskoczyć wyżej. To by nam też wiele, wiele rzeczy rozwiązało, ale zobaczymy, jak będą spisywały się kluby, które są w tym momencie przed krakowską Wisłą. No i myślę, że Jakieś nadzieje są. Jeżeli Wisła, też taki przewidując też czarny scenariusz, czyli to, że Wisła wprawdzie utrzyma się na miejscach barażowych, ale tych baraży nie wygra i nie awansujemy po raz kolejny, to uwierzcie, że będzie bardzo ciężko w tym klubie. Tu już w tym momencie są braki finansowe i to bardzo duże braki finansowe, a za chwilę to będzie się pogłębiało. Na razie oczywiście te poślizgi z wypłatami to są tam tydzień, dwa, miesiąc, no to jeszcze pół biedy, prawda, raczej Wisła stara się płacić na czas zawodnikom i pracownikom, więc no tutaj jest spoko, ale inne rzeczy oczywiście są zadłużenie. No i też weźmy pod uwagę, że no niestety w pierwszej lidze za prawa telewizyjne jest dużo mniej przychodów, jeśli chodzi o pieniądze. Oczywiście Wisła ma ogromne przychody z biletów, z karnetów, tak, bo kupujemy te bilety, kupujemy karnety, zapełniamy stadion i to jest to, co promuje, bo nawet patrząc, oglądając PKO Ekstraklasę, tak, widzę, jakie tam są czasami te, jak to się nazywa, jakby to nazwać, frekwencje. Frekwencja nie jest, na niektórych stadionach jest mega malutka, no bo wiadomo, ciężko wymagać, żeby na przykład w Niepołomicach było dużo, dużo osób, prawda? No a <clears throat> tutaj jednak Wisła to bije na głowę i tutaj te przychody z biletów są zawsze, z karnetów, z dnia meczowego jakiś ten przychód jest. Oczywiście też Wisła dość dużo płaci za stadion i o tym wszyscy wiemy. W ogóle ta sytuacja Wisły no, na pewno by się poprawiła po awansie, więc tak jak mówię, czytając te wpisy, gdzie ktoś pisze, że zawodnicy nie chcą awansować, bo stracą pracę. No tak jak już wspomniałem poprzednio w tym live'ie, no tak, na pewno część z nich straci pracę, bo część z nich no będzie musiała odejść, tak, bo po prostu nie będą się nadawali na PKO Ekstraklasę, trzeba będzie wymienić też część kadry. Wiemy, że to będzie też proces, ale na razie ta drużyna punktuje. Myślę, że i z Chrobrym, i z Odrą to też nie będą łatwe mecze. Dlaczego tak myślę? Dlatego, iż po prostu obydwa kluby będą starały się raczej bronić. Odra to nie jest drużyna, która gra ofensywnie, broni się przed spadkiem, więc dla nich najważniejsze będzie, aby nie stracić i myślę, że Chrobry podobnie będzie próbował zagrać, chociaż Chrobry w tej kolejce ograł Znicz Pruszków 3-2, także wiecie, wszystko się <clears throat> może zdarzyć.
<clears throat> Ale zobaczymy to wszystko, obejrzymy sobie wszyscy te mecze. No i miejmy nadzieję, że będzie naprawdę ciekawie w tych spotkaniach, że Wisła też wywiezie tutaj punkty. Co bym poprawił, gdybym mógł, gdybym miał wpływ na skład, nad czym bym pracował w mikrocyklach, to przede wszystkim nad skutecznością, nad rozgrywaniem ataku pozycyjnego, bo z tym Wisła ma bardzo duży problem. Bardzo mało jest uderzeń za pola karnego, a jeśli już one są, tak jak ostatnio było na przykład, gdzie uderzał Igbekeme, no on akurat James to jest dobry zawodnik, potrafi bardzo fajnie zagrać, potrafi świetnie, świetnie obsłużyć podaniem kolegę jednego czy drugiego, ale tego uderzenia takiego nie ma i te piłki fruwają, a tylko on akurat z Wartą próbował. Mówię, tutaj bym popracował nad atakiem pozycyjnym przede wszystkim, nad tym skupiłbym się też na stałych fragmentach gry i to w ataku, jak również i w obronie, zwłaszcza w ataku, bo stwarzamy, moi drodzy, my żeśmy wykonywali bodajże 19 czy ponad 20 rzutów karnych, w tych dwóch meczach na pewno ponad 20 i z nich tak naprawdę nic nie wynika. To jest naprawdę do poprawy. Tak być nie może, żeby zespół tyle razy atakował i żeby, no nie wiem, wykonywać stałe fragmenty gry tyle, tyle razy i z tego nie ma nic, te dośrodkowania są jakieś takie mizerne, mizernej jakości. Tak samo, wiecie, kiedyś się naśmiewano z Cracovii Probierza, że to jest dośrodkowia, a ja czasami naprawdę mam takie, oglądając Wisłę, <laughs> że my robimy dosłownie to samo. Też często jest granie na skrzydła. Skrzydłowy idzie w pojedynek, mija jednego zawodnika, próbuje dośrodkować z lepszym lub gorszym skutkiem, a przeważnie ten skutek zbyt dobry nie jest. Przeważnie kończy się gdzieś to na pierwszym lub drugim zawodniku. No i nad tym trzeba pracować. Trzeba też pracować nad obroną oczywiście. Myślę, że tak w środku pola Wisła ma dość dobrze poukładany ten skład. Mamy Kacpra Dudę, mamy Jamesa Igbekeme, mamy Marko Poletanowicza, a więc jest kim tutaj grać w tym środku. Mamy też oczywiście Oliwiera Sukiennickiego, który też może grać. Przecież miał bardzo dobre wejście do Wisły, później on troszeczkę odstawiony do zamrażarki, tak wpuszczany na końcówki spotkań. No, jest kim pograć, tylko to trzeba ułożyć. Ja wiem, że to nie jest łatwe.
No i gramy jak gramy, mówię, najważniejsze jak dla mnie, znaczy ja bardzo lubię grać ofensywnie, więc ja bym tutaj zwracał uwagę na te wykończenie, bo zauważcie, że często mamy coś takiego w Wiśle, że jeżeli Wisła na przykład nie potrafi przełamać przeciwnika szybko, to później zaczynają się nerwy, zaczyna się stres, zaczynają się problemy, brakuje już później cierpliwości i pomimo stworzenia wielu, wielu, naprawdę wielu dogodnych sytuacji nie umiemy trafić do bramki przeciwnika. Jeżeli mecz się układa inaczej, czyli pod Wisełkę, gdzie strzelamy jako pierwsi bramkę, strzelamy ją szybko w miarę, dokładamy drugą, trzecią, można być pewnym, że w tym meczu wszystko będzie wychodziło. Oczywiście wiadomo, że każda drużyna nastawia się na kadrę. Myślę, że Wisła ma w tym momencie najlepszą, chociaż wcale tabela na to nie wskazuje, prawda, no ale tak jak już mówiłem i powtarzam, to nie nazwa robi wrażenie na przeciwniku, to nie to, że nikt się nie położy, bo przyjeżdża Wisła Kraków. Niestety teraz sami się nieraz przekonywaliśmy, jak wyglądają mecze Wisły, więc dobrze o tym wiemy, że drużyny potrafią rozczytać Wisłę, potrafią świetnie bronić, wyjść z kontrą i stworzyć duże, duże zagrożenie. Tyle ode mnie w tym live'ie. Szkoda, że jest nas tak mało, ale trudno. Zapraszam też na inne audycje na moim kanale, takie jak Ekstraklasa News, bo jak wiecie, ma też kanał Marko Polska Piłka to nie tylko Krakowska Wisła, to również Ekstraklasa News, Uniwersum U19 Ligi Makroregionalnej i również, moi drodzy, zapraszam Was na Opolskie Futbolowo. Na tym kończę ten live. Dziękuję za uwagę tym, którzy byli. No, szkoda, że było nas tak malutko, no ale cóż, tak to czasami bywa. Mam nadzieję, że na następnych audycjach będzie nas więcej. No i będą one też ciekawe. A tego live'a zapraszam Was do obejrzenia po prostu sobie z odtworzenia.